I stało się, kochani. Stało się. Wjeżdżam pierwszy, kuźwa, na proma. <laughs> Ale jaja. O, tutaj bardzo fajny pan. Up, okej. <laughs> O, you big man. Bardzo sympatyczny kolega. Dobra, także bonusowo, kochani. Patrzcie, puściutko. Puściutko. Nie ma nikogo. Tam się zjeżdża jeszcze do piwnicy. Tu jest ogólnie pokład teraz, na którym jesteśmy, to jest trzeci. A wjeżdżamy na piąty. A na dole piwnica to nie wiem, czy to jest pierwszy, czy drugi, czy jak to jest. Czekajcie, teraz manualne i dwójeczka i do góry. Bo mamy 24,5 tony na sobie. Mam tylko nadzieję, że nikt się tutaj nie będzie ten przyczepiał, że nagrywam, wiecie, o co chodzi, nie? Teraz co ja mam zrobić? Nawrotkę czy jak? Wiecie co, ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić. Pokazywał, że mam jechać do przodu. Ale czy... Chyba nawrotkę. Wiecie co, teraz nie wiem, czy ja dobrze zrobiłem, czy nie. Dobra, muszę wyłączyć na chwilę obecną. Dobra, bo się wystraszyłem, wiecie, że źle coś zrobiłem, ale jednak dobrze. Bo tam nie było polane i to mnie troszeczkę zmyliło, bo zazwyczaj właśnie tak jak tutaj widzicie, polewają wodą, aby koła miały poślizg, ale tak, dobrze. Dobrze zrobiłem, że zawróciłem i ustawiamy się tutaj ładnie w linii. Ok. Hello! Dobra, pokazuje nam jak najbliżej ściany, że mamy jechać i tu się nawrócić.
Właśnie się dziwię, że oni nie polali, słuchajcie, wodą. A będziemy pierwsi do zjazdu zarazem. Dobra, patrzcie, tam naczepa na milimetry przy ścianie przechodzi. On mi tu pokazuje, ja patrzę, co on mi pokazuje i jadę tak, jak mi każe. Okej. Dobrze, dobrze.
Yep.
Okej, super, thank you. <laughs> No, takich ludzi to ja lubię. Patrzcie, stoimy nad przepaścią. <laughs> Dobra, wiecie co, bo już się tak zeschizowałem w pewnym momencie, tam jak wyłączyłem na chwilę nagrywanie, bo dziwię się, że tam nie polali, wiecie, wodą podłogi. O, tam jest sucha podłoga, nie? I to mnie właśnie zmyliło. Teraz będzie problem, bo ja mam z tej strony buty. Dobra, muszę kończyć, bo muszę tutaj panu powiedzieć, że tu mam buty, żebym, kurde, wyciągnął. O, jest okej, słuchajcie, on stanął tak, jak teraz stoi, czyli ja sobie spokojnie drzwi otworzę i buty wyciągnę, bo bałem się, że wiecie, podjedzie tutaj równo ze mną, a wtedy by było to równoznaczne z tym, żebym nie otworzył, nie byłoby szans, żebym otworzył drzwi i dostał się do swoich bucików. No. Także tak to, kochani, wygląda. Czekajcie, no może będzie wjeżdżał zaraz jeszcze jakiś, to by się fajnie nagrało tutaj, bo my teraz stoimy na górze. Aha, i słuchajcie, patrzcie, widzicie tą rampę? Czekajcie, wiecie co, ja wyjdę, wam pokażę. Tylko, o, jeszcze co zrobimy. Zrobimy sobie zakończenie pracy. Czyli tak, pauzunia, pauzunia. Kurde, ja muszę jakoś ten, żeby... O, widzicie? Widzicie. Dobra, i teraz robimy tak. Opcje, miejsca, kraj zakończenia. W Norwegii ostatnio kończyłem, rozpoczynałem, ale teraz jest Szwecja, ok. Zapisano i teraz robimy jeszcze dodatkowo miejsca. Prom, pociąg, cyk. Zapisano zmiany i teraz powinien być promik. Jest promik, proszę bardzo. Także teraz już ładnie z promikiem pauza nam się kręci. Wypoczynek, dobra, to mamy. I teraz wam jeszcze pokażę właśnie, jak to tutaj wygląda. Kurde, fajnie by było, jakby zaraz wjeżdżał jakiś samochód. To bym wam to ładnie nagrał. Torby już mam przygotowane, torbę na górę do zabrania. Ok.
I teraz patrzcie, tu jest taka rampa. Tu jest taka rampa, o. I ostro w dół, nie wiem, z 5-6 metrów? No 5 może. Zestaw ma 4 metry, tak przejeżdża się to tak z metr jeszcze jest zapasu. I następnie, słuchajcie, tak jak widzicie, tam jest pod górę. Ale hałasują. To wtedy ta rampa, ona zmienia stronę. Czyli tamta strona opada na dół, a ta się podnosi do góry. Tam widzicie, są takie liny. Czekajcie, bo ten pokrowiec od telefonu mnie tu drażni. Tam są takie liny, o, które naciągają. Ona ogólnie jeszcze będzie całkiem wypoziomowana do góry, czyli dwie strony będą u góry. One będą tu całkiem, wiecie, no będzie podłoga na swoim miejscu. A dlatego, że tu pod spodem jeszcze jak się góra będzie zapełniona, to pod tą rampą również będą zestawy. Następnie jak się dopłyniemy do portu w Kilonii, gdy zestawy powyjeżdżają spod tej rampy, wtedy właśnie zostanie opuszczona tamta strona na dół, a ta tutaj, która jest teraz aktualnie na dole, będzie u góry, dzięki czemu będę mógł zjechać. Teraz zobaczcie, braciak niestety ma pecha, bo jak umyję samochód, <laughs> to zaraz pada. U mnie dzisiaj jest wybitnie cały czas słoneczna pogoda, wczoraj umyłem, no i ja mam jakiegoś takiego farta, że jak umyję, no to jakoś mi tam za bardzo deszcz nie straszny. I jak widzicie, zestawik czyściutki w całej okazałości i ma tutaj towarzysza skakanka podróży, Dafika. Także się dogadają, bo w jednych blachach są. <laughs> No dobra, kochani, to znaczy chodzi w jednych blachach, że PL-ki, nie? No, a zobaczcie, ile to jeszcze miejsca tutaj jest na tym promie. Patrzcie, jaki to jest kolos. No niestety standardowo kamera tak nie oddaje całej wielkości tego promu, ale wierzcie mi, że jest to naprawdę kolos. Patrzcie, nigdy nie patrzyłem tutaj na strop. A tu jest, o czekajcie, coś wjeżdża, coś wjeżdża, jedzie, jedzie. I cyk do góry. Słyszycie, jak ona fajnie ten pstryka, ta rampa? O, za szybko. Co on teraz robi? Jedzie następny.
Jedzie następny. Aha, bo one teraz będą chyba na wstecz. Tak, na wsteczny będą się wbijać. Widzicie, tamten kolega teraz będzie się wcofywał. Wcofywał będzie się tutaj właśnie na stanowisko tam do tyłu, gdzie czeka drugi kolega. O, widzicie, i będzie go podprowadzał. O, tak jak widzicie, tam mu macha. Także on teraz będzie tam do tyłu wjeżdżał. Także teraz będzie takie upychanie. Następne zestawy już tu będą normalnie przodem wjeżdżać. Bo wiecie, no tam jakby podjechał przodem, no to by było problem, żeby on się wtedy wycofywał, wiecie, i wjeżdżał tutaj do wyjazdu, tak? Czyli tam i tutaj. A tak jak on się ładnie wcofa tyłem, tak jak teraz widzicie, cofa sobie, o, tam, no to będzie łatwiej, ruszy po prostu w przód i jazda. A następne, jak tam upchają do tyłu, tam też z 4 chyba bodajże rajki, to wtedy będą tutaj już wjeżdżać zestawy, słuchajcie, normalnie do przodu i będą sobie zawijać. Tak tutaj, o, tak. I tam. I na dół. Dobra, kochani, bo nie chcę tutaj stresować <laughs> panów podprowadzających, ale tak to właśnie wygląda. Chciałem sobie i wam głównie nagrać, jak to wygląda na promie pustym, a tam zobaczcie, jeszcze jest podjazd, rampa na kolejny, jeszcze górny pokład. Dobra, jeszcze tylko tak na szybko, słuchajcie. Tak jak widzicie, tu już stoją samochody przodem, powjeżdżały do wyjazdu na dół i już następne też będą tutaj stawały sobie ładnie w rajkach. Tak to wygląda. Dobra, lecę do kabiny. Torbusie przygotowane i lecimy. Także trzymajcie się i do później. I proszę bardzo. Moja kabinka. Stryk, światełko, chociaż teraz w sumie niepotrzebne, ale tak tylko wam zobrazować. O, widzicie łóżeczko, to jakby byśmy z kimś podróżowali. Można sobie, o, cyk rozłożyć. Ale one są praktycznie nieużywane, bo wiadomo, że większość kierowców jeździ samemu. I tu jest taki tapczanik jeszcze dodatkowy, telewizjer, lustro. Aha, no i tutaj oczywiście jest łazienka. No to już niejednokrotnie wam pokazywałem. O, prysznic. Siema wszystkim, BARTASS się kłania. No i tak to wygląda. A tu jest regulacja klimatyzacji. No i teraz tutaj macie, tak jak mówiłem, patrzcie. Mamy podłogę. <laughs> A tutaj zestawy stoją właśnie do wyjazdu. To, co wam pokazywałem.
I teraz pod tą rampą stoją auta. I dopiero jak one wyjadą, opuści się wtedy tamta strona i będziemy wyjeżdżać. Jak będzie się opuszczać, to włączę nagrywanie. A co? Będziecie mieli tak prom od początku do końca. <laughs> Od wjazdu do zjazdu. Kurde, nie zdążyłem włączyć, akurat ten ziomuś tutaj to pozamykał szlabany. Tak więc wydaje mi się, że zaraz zacznie opuszczać rampkę na dół. Aha, coś tam zgrzyta. Coś tam stuka puka. Tak jest. Widzicie? Już tam się opuszcza na dół. A ziomek tutaj stoi na rampie i obserwuje. Patrzcie. I otwiera nam się wyjazd. A my szybciutko w tym czasie, o, zrobimy co? Rozpoczęcie przecież pracy trzeba zrobić. <clears throat> Odczepimy. Widać? Widać, dobra. Miejsca. Rozpoczęcie. Jako że jesteśmy już w Niemczech, to rozpoczęcie oczywiście kraj Niemcy. I to wszystko. I teraz przerzucamy ładnie sobie na pracę. I tak to wygląda. Dzień rozpoczęty. 18 godzin na promie. O, tutaj nasz ziomuś, który nas tutaj ustawiał. I będziemy zaraz ruszać. Już tam widać na dole. Ziomuś też czeka, żeby tam zabezpieczyć wszystko. Jak się opuści, widzicie, jeszcze się opuszcza i cyk. Jest na dole. Tak więc otworzą nam szlabany zaraz i będziemy wyjeżdżać. Ok.
Bye bye! And have a nice day! <laughs> Pozamykał nam ziomuś tam ten <laughs> klamry. <laughs> Dwie klamerki się od plandeki odpięły i nam ładnie zapiął. No i cyk. I wyjeżdżamy z Promozaura. Podążamy w stronę światła. Patrzcie, ile osobówek się nazbierało. O, tutaj nasz kolega też. <laughs> Bye bye! No i my lecimy sobie tam pod ciężarówki. Osobówki sobie tutaj tą drugą bramą wyjadą. A my się ustawimy tutaj. O! No i tutaj już znacie tą drogę, bo już wam nagrywałem chyba z dwa razy. Także tyle, kochani. Wyjechaliśmy z promu. Tutaj nowe warianty w Volvusie. Stoją, czekają. I tyle. No, także macie kurde kompletną relację. Od wjazdu do zjazdu z promu. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się podobało, zostawcie lajkersa. <laughs> A jak kto chce, może również kliknąć subokręta. O, patrzcie, tutaj tymi smarkami jeżdżą cały czas. <laughs> Obsługa portu. <laughs> Do później.